Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku We Dwóch o Spektrum. Dzisiaj Mateusz chciał Wam pokazać pewien dodatek do gry Minecraft. Ostatnio Mateusz dużo grał w Minecrafta i chciał Wam opowiedzieć o jednej rzeczy. Ja ten dodatek uruchomię, a Mateusz będzie Wam opowiadał, co to takiego jest.
On jest chyba już włączony.
No to zobaczymy. Tak się włącza. Jeżeli był już uruchomiony, to o, teraz się włączył. Mateusz Wam powie.
O, kilof dostałem.
Powiedz, co to jest, Mateusz, za dodatek.
No, że co jakiś czas się dostaje temu. Bo on działa tylko na trybie jednoosobowym.
Co kilkanaście sekund pojawia Ci się nowy item, tak? Dostajesz po prostu za darmo jakąś nową rzecz, tak? A skąd w ogóle wiesz o tym dodatku?
Z YouTube'a.
A na YouTubie obejrzałeś i spodobał Ci się?
Tak. Tak.
Dobra, powiedz może jeszcze, co dostałeś. I zobacz, co Ci się pojawia. Co to jest?
O, pryzmarynowy murek, kilof i drzwi.
Mhm, co to? Kilo? Drzwi. I co? O, pokaż jeszcze ten ekwipunek, zobaczymy, jak tam skoczy coś nowego za chwilę. I co, za kilkanaście sekund powinno coś nam skoczyć?
Tak.
O, jest. Co to takiego?
Cement.
Cement. I możesz to teraz postawić.
Tu mamy kociołek. Tam jest piesek.
Kociołek, piesek, tam lawa. O, potkę jakąś dostałeś.
Płotka.
Super.
Coś tam. Ciekawe na czy, na czy...
Wypiłeś ją.
Jestem niewidzialny.
<laughs> Dobra. I co, poleciłbyś taki dodatek innym graczom?
Tak. Tak, zamknąć ten wygląd.
Może na dole tego filmu dodamy Wam informację o tym, skąd pobraliśmy ten dodatek. I tam też jest instrukcja instalacji, to będziecie mogli sobie zobaczyć.
Regeneracja.
Co teraz dostałeś?
Wiatr do wody.
Wiadro wody, widzicie? I co kilkanaście sekund Mateuszowi wskakują nowe itemy.
To nie jest cheat, bo jest na single player tylko.
Tak, na pojedynczym graczu sobie pykamy.
O, zaklęte książki.
O, książka. Zaklęta książka.
Ja je ciągle dostaję.
<laughs> Super.
Na Efficiency pięć. Tam jest węgiel.
Dobra. Dobra, Mat, może zrobimy tak. Tymczasowo się z naszymi widzami pożegnamy. Powiemy wszystkim cześć, do zobaczenia i yy, będziemy kręcić sobie dalej.
Nie, jeszcze chwilka.
Tak? Ale na tą chwilę się pożegnamy, a ty będziesz pykał sobie dalej, tak?
Czego? Dobra.
Hej, pa.
Pa.